USS Gerald Ford to prawdziwy symbol potęgi amerykańskiej marynarki wojennej. To największy i najdroższy okręt w historii Stanów Zjednoczonych. Superlotniskowiec z napędem atomowym mierzący ponad 330 metrów długości właśnie wypłynął w morze. Okręt ma być testowany przez kilka najbliższych dni pod kątem użytych na nim technologii. Budowa Geralda Forda to bowiem wyjątkowo kontrowersyjna inwestycja. Lotniskowiec kosztował amerykańskich podatników aż 13 miliardów dolarów, nie licząc dodatkowych 5 miliardów wydanych na prace badawcze. I choć to pierwsza tego typu nowa jednostka zaprojektowana dla US Navy w ostatnich 40 latach, początkowo zakładano, że okręt będzie gotowy już w 2014 roku. Ostatecznie do służby we flocie oddano go z trzyletnim poślizgiem, a gigant kosztował ponad 2,5 miliarda dolarów więcej niż planowano. Dziś szefowie marynarki wojennej podkreślają, że to podręcznikowy przykład tego, jak nie budować okrętów. Zachwycony z powodu opóźnień dla US Navy nie jest też Donald Trump. Choć prezydent USA przemawiał ostatnio na pokładzie jednostki, obiecując zwiększyć wydatki na amerykańską armię. Patrząc na koszt lotniskowca, chyba wystarczająco skuteczni byli w tym już poprzednicy Trumpa.